Przejdę tutaj i zobaczcie, co jest.
Yo, siemanko, z tej strony Julek Afy i dzisiaj robimy
Challenge taki.
challenge. Zakładamy się z Jeżykiem ty o stówkę.
O stówę. No nie przesadzajmy się, to trochę jest.
Tu mamy taki, no, to będzie taki challenge, kto lepszy domek zbuduje.
Tak, zaraz zaczynamy. Jak będzie minuta, to zaczynamy.
Mhm.
Ok?
Dobra.
Możemy teraz jakieś bloki.
Ja tu gładzę sobie teren, bo nie mam.
I start!
Okej.
No i 10%, super. Już mi świta pomysł w głowie.
Mi też.
Tylko nie wiem, gdzie jest te dębowe drewno. Tu. Dobra. To nie.
Gdzie to jest? O, to będzie pasować.
Czemu nie to, tylko to. I to widzowie, no nie, jak nie będę tak dużo mówił, to przepraszam, bo właśnie muszę się tu skupić.
Ja tak samo.
No to nie jest zakład o złotówkę. No nie powiem. Będzie, jaki design to ma być? Taki letni? Czy jak myślisz?
Nie wiem. Taki letni chyba.
Dobra, da się zrobić. Taki nie za duży, nie?
Ja chyba będę miał takiego dużego.
Ja taki mniejszy. Aha, i jak widzowie, piszcie w komentarzach, jaki bardziej domek wam się podoba. Czy mój, czyli Jerzyka, ty, czy Julka Afyji? Możecie też.
Oczywiście zostawcie suba z dzwonem, żeby nie przegapiliście żadnego filmiku.
Aha, no. Właśnie. No, też nie zmuszam. Jak ktoś tam chce, to niech zostawi. Jak nie chce, to nie zmuszam. Nie, żeby nie było, że zmuszam. Okej. No już prawie 2 minuty.
No.
No bo ogólnie widzowie zaczęliśmy od minuty ten challenge. Dlatego no ładnie. Aha, tam mam źle. Coś tu źle zrobiłem.
Jak ja nie lubię tego poprawiać. Nie tak. A, jest, w końcu. Jest, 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 jest. Tu jest źle.
Widzowie, ja myślę, że mi bardzo dobrze idzie. Jak tak.
Nie. Nie powiem, że mi dobrze idzie. Dopiero nawet jeszcze tego domu mi nawet cofają się bloki. Nie wierzę. Super, mam farta. Dobra, jest, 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 jest. Teraz zaczynamy mój projekt, który mi klikał w non stop w głowie. Tak, tak. Bierzemy tak i tak. Nie wiem, czy to ładnie będzie wyglądać. Tak. Tak. I tak. Zobaczymy, czy jak położę, to to będzie działać? Jasne. Tylko coś te bloki ładnie nie wyglądają. Tu może damy... O! Tak. Tak. Dobra, tutaj już tak. Ja tutaj może tak dam.
Ja myślę, że ja zaraz chyba skończę.
Co?
Nie no.
Jak ja nawet kontur nie skończyłem.
Ole. Co?
Ja nawet prawie nie zacząłem.
Ja już mam cały budynek prawie zrobiony.
Teraz ja... Aha, tutaj powinno być... No ja całego nie mam. A pamiętaj jeszcze środek.
No.
4 minuty minęły.
O ja.
No u mnie za ciekawie to nie jest.
Teraz...
Oh no. Chyba zrobię tak jak tam. Tylko na innej zasadzie. Albo nie. Tak jak tam. Tak z tym. Robię tak z tym. Robię tak. Robię nie tak, tylko teraz inaczej. Tak, tak. Może to jest jakiś widzowie poradnik, jak zbudować jakiś ładny domek. W sensie nie umiem ładnie budować, w sensie, ale mogę się nauczyć i zrobić dla was poradnik.
Dobra. Tu będzie trzeba dać płytki. Dobra, w sumie to już jest. Tu źle. Nie, tak.
Ja już dach robię tak w sumie. Ten dach super fajny nie będzie, ale jest taki śmieszny, tak powiem.
Ja już w sumie. No u mnie dobrze nie idzie. No bo ja zapominam, jak ja to robię. Dobra, tak. Ten zmarnował czas na zrobienie Team Set Day.
Hmm.
Tu jak tu jest tak krzywo, to tu będzie tak.
O, ale mam pomysł.
Tak. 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 Znowu mam coś źle. Okej. Dobra, powoli jakoś to idzie. Tak. Było dobra. Nie jest źle, nie mówię, że nie jest źle. Jest wreszcie.
U mnie też. Ja już robię...
No może być, tylko tu będzie trzeba teraz. Dobra, dębowymi deskami to zrobię. Tylko tu jest najmniej. Ja może tak zrobię chyba szybko. Dobra, tak. Tu będzie tak, bo to jest inaczej. 7 minut. Minęło, nie.
Co?
Nie. Ja ledwo co zacząłem. Nie mam nic. Ja nawet środka chyba nie zrobię. No nie. Dobra, dobra, coś tu zrobiłem. Okej, nie jest źle, jest taki design dla letni. Latowy chciałem powiedzieć. Może tak, tak, tak.
Ja zrobiłem takie fajny mam pomysł.
Mi jakoś dobrze nie idzie. Teraz to coś rozwalam.
Okej.
Teraz powiem ci, że jest 8 minut. Teraz już 9. Teraz ja się już śpieszę, ja mam minutę.
Ja już nie.
A nie, 2 minuty. Uff. Oh no.
Nie, mi coś zlagowało.
Dobra, najwyżej tam nie będzie dachu, nie? Ja nie zdążę zrobić środka. Mamy jeszcze minutę.
Dobra, spróbuj podłogę i tyle. Chociaż bo i tak już nie zdążę podłogi.
Ale mamy jeszcze 40 sekund.
Okej.
Szybko najbliższe szkło.
Dobra.
Nie, nie zdążę. Gdzie jest teraz? Dobra, kiedy ja to... Tu powinno być.
Nie.
Nie.
Dobra, ja skończyłem.
Nie. Ile? Nie. Koniec. Nie zdążyłem, nie wierzę.
Okej. Dobra, patrz, zaczynamy od twojego czy od mojego?
Czekaj, jeszcze nie. Chyba twojego.
Dobra. W środku tam sama podłoga. Ale jest naprawdę epic.
Ja tam nie chcę. Dobra, idę. Ja już tutaj... Ja to miałem przecież. Ja muszę dodać drzwi, bo ja je miałem. I zniknęły. Nie, ja przecież podłogi.
Dobra, chodź.
Dobra, idę. I widzowie, i widzowie. <laughs> Co to jest? <laughs> Co to jest?
Nie wiem.
To się wyrobił w 10 minut takie coś.
Dobra, idę na twoje patrzeć.
Dobra, idziemy do mojego. <laughs> Taki...
No w 10 minut, no nie powiem, że... Bo jest bardzo fajny. Ocena takie mocne 7 na 10.
A twoje 3 na 10, bo ja nie chcę dla ciebie źle, ale no... Co to było? Widzowie, przejdźmy się tam. Dobra, widzowie, na tym kończymy ten odcinek. Na tym domku, dobra. No i do zobaczenia. Siema!
Nara.